Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku ze zdrapkami irlandzkimi i dzisiaj przychodzę do Was z takim małym odcinkiem. Mam tylko dwie zdrapki. Wzięłam bingo za cztery euro yy, oraz all cash za trzy, czyli siedem euro wkład w odcinek. No nie ma co szaleć, bo wiadomo jak to jest z tymi zdrapkami. Yy, także dzisiaj takie zdrapeczki. Z racji tego, że są tylko dwie, zrobimy sobie bingo w całości. Jest to akurat to bingo, gdzie się zdrapuje wszystkie pola gry i nie trzeba nic długopisem zakreślać. Także co, kochani, życzę Wam miłego oglądania. No i zaczynamy. Zacznijmy sobie może od tej małej zdrapki, będziemy już ją mieć z głowy. All cash za trzy euro. I tutaj szukamy trzy razy tej samej kwoty w grze numer jeden. Ale niestety nie mamy. Tutaj mamy wygrywające liczby osiem, jedenaście, a mamy osiemnaście, szesnaście, o jest jedenaście, jest wygrana, super. I osiem, o, no i ładnie. Nawet jak tutaj będzie po trójce, no to... A nawet jak tutaj będzie po trójce, a tutaj nic nie będzie, no to będziemy tylko euro na minusie, także no, mały wkład. Zobaczymy. Że super, że już na wstępie jest jakaś wygrana. O, no i proszę, jak pięknie, mamy dyszkę, ale pięknie. Jesteśmy na plusie dzięki małej zdrapeczce. A wkład w odcinek to tylko siedem euro. No i jak pięknie. Jeszcze możemy to potroić. I może być trzy dyszki, kto wie. No mamy razy jeden, ale jak najbardziej cieszy. Nie spodziewałam się nawet, że widzicie, nawet kupując tylko dwie zdrapki można czasem wyjść na plus. Ok, robimy bingo. Mam nadzieję, że wszystko ładnie widać. A jeszcze taka ciekawostka, zdrapka z numerem pierwszym, więc no jestem jej bardzo ciekawa. I to jest to bingo, które dosyć często mi daje wygrane, więc jeszcze coś możemy do tej dyszki dorzucić. Mam nadzieję, że w miarę szybko się uporamy z tą zdrapką, bo nie chcę też Was zbyt długo trzymać, drapiąc tylko dwie zdrapki, ale zobaczymy jak będzie. Szukamy dwadzieścia trzy i trzydzieści. dwadzieścia trzy. Tu mi się coś maźnęło.
siedemnaście i dziewięć. Jest dziewięć. pięć i piętnaście. dwadzieścia cztery i trzydzieści sześć. jeden, jeden, siedem, siedem. sześć, trzy, pięć, sześć. cztery, cztery, dwa, pięć. O, tu jest. Dobrze, że wpadło, bo i tak była zdrapana. dwadzieścia dwa, osiemdziesiąt pięć. trzydzieści osiem, czterdzieści. Jest trzydzieści osiem. czterdzieści. No, brakuje siedemdziesiąt dwa do linii. dziesięć i pięćdziesiąt dwa.
trzydzieści pięć, osiem, jeden. No, zobaczymy. szesnaście i dziewiętnaście. jeden i pięćdziesiąt jeden. czterdzieści dwa tutaj nie było. pięćdziesiąt i trzydzieści siedem. Dwie ostatnie. czterdzieści siedem i czterdzieści jeden. Mamy tutaj jeszcze bonusowe liczby. sześćdziesiąt dziewięć i trzydzieści trzy. siedem i czternaście. czterdzieści pięć i siedemdziesiąt. Przedostatnia to sześćdziesiąt dwa. No i czego nam brakuje? siedemdziesiąt dwa mogłoby wpaść. pięćdziesiąt dziewięć. czterdzieści dwa. siedemdziesiąt dwa zaraz. siedemdziesiąt dwa nie wpadnie. Bo tu by była linia za czterdzieści, a tutaj za dwanaście. Nie ma takiej wygranej jak pięćdziesiąt dwa. sześćdziesiąt siedem mogłoby jeszcze wpaść. To by dało, dało dwie linie. A, patrzymy. siedemdziesiąt jeden. No nie ma. Nie ma.
Tu nie było tej czterdziestki dwójki. Dobra, sprawdzamy bonus. Musimy w bonusie znaleźć trzy takie same symbole, ale mamy trzy różne. Także niestety nie udało się w tej zdrapce. W tym bonusie nigdy nic nie miałam. Zdrapka była z numerem pierwszym, ale jedyneczka dzisiaj zawiodła. Także tutaj już nic nie ma. No dobra, pusto, ale to nas tak bardzo nie martwi, bo wkład w odcinek to było siedem euro, cztery za bingo, trzy za tego triplera małego. No i na tym małym triplerze mamy dyszkę. jedenaście i osiem, jedenaście za piątkę, osiem za piątkę, mnożnik razy jeden, więc dyszka. Więc pomimo małego wkładu jestem dzisiaj na plusie, tak więc bardzo się cieszę. Kochani, mam nadzieję, że taki odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to oczywiście zostawcie łapki, zostawcie komentarze, subskrypcje, jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału. Zachęcam również do nieprzewijania reklam, które pojawiają się przed, po i w trakcie moich odcinków, no bo te reklamy to jest zawsze takie małe wsparcie dla mnie. A wiadomo, jak to jest z tymi zdrapkami. Także trzymajcie się ciepło, kochani. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam. Pa, pa!